Składniki to wędzony łosoś, makaron, świeży groszek, słodka śmietana, koperek, sól, pieprz, oliwa z oliwek oraz parmezan. Nastawiamy wodę na makaron, następnie podsmażamy łososia, dodajemy groszek, następnie śmietanę i odrobinę redukujemy sos, potem wystarczy go już tylko doprawić i wymieszać z zagotowanym makaronem.
Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do przygotowania bardzo dobrego makaronu z wędzonym łososiem. Do jego przygotowania będziemy potrzebować troszeczkę świeżego albo mrożonego, tylko już rozmrożonego groszku. Makaron wędzonego łososia ja kupuję akurat w plastrze, może być w paczce. I odrobinę koperku i słodkiej śmietanki. Oczywiście oliwa z oliwek, sól, pieprz. Przygotowanie naszego dania zaczynamy od zagotowania wody na makaron. Wrzucamy odrobinę soli, makaron i zabieramy się za przygotowanie sosu. Patelnię włączamy na mniej więcej połowę skali. Wlewamy jakieś 3 łyżeczki oliwy z oliwek. Łososia kroimy na dość grube plastry, takie około 5 mm, które następnie kroimy na mniej więcej 4 części. Tak pokrojonego łososia możemy rozłożyć na naszej patelni. Nasz łosoś zaczął się podsmażać z jednej strony, dlatego teraz go przewracam.
Chodzi o to, żeby miał taki lekko białawy kolor z jednej strony. Czekamy, aż ten kolor pojawi nam się z drugiej strony i wtedy wrzucimy groszek. Musimy pamiętać o mieszaniu makaronu, który nam tu też już powoli dochodzi. No, myślę, że już możemy wrzucać groszek. Teraz smażymy wszystko przez jakąś minutę lub dwie i będziemy dolewać śmietanę. Ok, wlewamy śmietanę około 100-120 ml. Podkręcamy troszeczkę, żeby się zagotowała. W międzyczasie doprawiamy solą i pieprzem. Teraz dodamy koperek. Musimy skosztować nasz makaron, bo już wygląda na dobry.
Ok, jest al dente, takie jak ma być. Więc teraz odcedzę makaron i kończymy nasze danie. Właśnie odcedziłem makaron. Teraz po prostu wymieszamy nasz sos z makaronem. Możemy już wyłączyć płytę i możemy nałożyć nasze danie na talerz.